Dla mnie Ameryka jest dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku, czymś więcej niż tylko supermocarstwem. Ameryka to jest to, co sami Amerykanie nazywają liberty. Ameryka odegrała historyczną rolę w okresie ostatnich stu lat, ale dla mnie e, miała ogromne znaczenie nie dlatego, że mnie komuniści określali, że byłem agentem Stanów Zjednoczonych w Polsce, tylko Ameryka po prostu pokonała Rosję sowiecką, a komunizm sowiecki w ogóle. E, ogromną rolę odegrał oczywiście prezydent Ronald Reagan. Fakt, że Reagan sformułował nazwę Związku Sowieckiego, komunizmu, Rosji Sowieckiej jako imperium zła, ma kapitalne znaczenie dla zdefiniowania tego, o co Polacy walczyli i z czym Polacy walczyli, także ja sam. Reagan w swoim przemówieniu nazwał Rosję imperium zła i przestrzegał, że to nie jest normalne państwo, z którym można prowadzić pertraktację, tylko że to jest państwo totalitarne i komunistyczne. Już potem, już poza tym przemówieniem, chyba parę miesięcy później, pytany, co rozumie, jakby zdefiniował to imperium zła, Reagan się zastanowił i powiedział tak: zamiast wolności niewola, zamiast prawdy kłamstwo, zamiast pokoju wojna. To jest imperium zła, czyli wojna, niewola i kłamstwo. I to jest tak proste i tak oczywiste i dla mnie to miało ogromne znaczenie, bo ja właśnie z tym walczyłem, z tą Rosją sowiecką i z tymi Polakami, renegatami na ich służbie. Bo przecież trzeba powiedzieć, że ci, którzy mnie skazali, ci, którzy mnie aresztowali, ci, którzy mnie więzili, działali w interesie Rosji Sowieckiej, w interesie imperium zła. Działali w imię rosyjskiej, sowieckiej, komunistycznej racji stanu, a nie w imię interesów Polski. No, no taka jest prawda i oni tego nie przeskoczą. I wszyscy, którzy z tym walczyli, walczyli nie tylko o niepodległą, wolną Polskę, o naszą wolność i suwerenność, ale walczyli z tym, co właśnie Reagan określił jako imperium zła. E, trzeba powiedzieć, że bez potęgi Ameryki tego by nie było, dlatego Rosjanie Ameryce szkodzili. E, dla mnie poza Reaganem to w historii Ameryki było niewielu e, Wybitnych prezydentów czy polityków amerykańskich, którzy zdawali sobie sprawę z tego, czym jest Rosja sowiecka. Oczywiście Roosevelt był zniedołężniałym idiotą, kiedy w Jałcie zgodził się na wszystkie żądania Stalina. Dzisiaj wiemy to, czego się niektórzy domyślali wtedy, że bliskie otoczenie prezydenta Roosevelta to była agentura sowiecka i że tego słabego, głupiego i naiwnego prezydenta prowadzą właśnie w takim kierunku, żeby to było wygodne dla Rosji. Pierwszy, który zdał sobie z tego sprawę, był oczywiście jego następca, czyli Harry Truman, ale w szczególnej, szczególną rolę w walce z komunizmem sowieckim, z zagrożeniem sowieckim, tym, że w skali globalnej komuniści chcą opanować świat, także Amerykę, chociaż to się wydawało niemożliwe, to było trzech ludzi. Jeden poza prezydentem Harry Trumanem to był generał George Patton, słynny, najsłynniejszy amerykański dowódca liniowy. To był generał Douglas MacArthur, ten, który pokonał Japończyków w drugiej wojnie światowej, przyjmował ich kapitulację na pancerniku Missouri. I wreszcie to był senator Joseph McCarthy, który w Kongresie, w Senacie amerykańskim podnosił sprawę wpływów rosyjskich w newralgicznych miejscach Stanów Zjednoczonych, zarówno w kręgach politycznych w Waszyngtonie, jak i w kręgach opiniotwórczych, to znaczy w mediach, w prasie, a także na przykład w Hollywoodzie i w telewizji. Jest taką mało znaną ciekawostką, właściwie to jest fakt historyczny, to nie jest ciekawostka. Oto pod koniec drugiej wojny światowej, w drugiej połowie kwietnia, część oddziałów trzeciej Armii Amerykańskiej Stanów Zjednoczonych, właśnie dowodzonej, trzeciej Armii dowodzonej przez generała George'a Pattona, poprzez e, Góry Izerskie, poprzez Przełęcz Izerską przedostała się z terytorium Czech od południa na terytorium dzisiejszej Polski i w rejonie Świeradowa, Szklarskiej Poręby, Jeleniej Góry i Gryfowa Śląskiego znalazła się brygada amerykańskich czołgów i dwa pułki piechoty. Patton wręcz błagał prezydenta Stanów Zjednoczonych i dowódcę armii amerykańskiej, generała Eisenhowera, żeby pozwolili mu przerzucić całą trzecią armię i ruszać prosto na Berlin wtedy. Była taka możliwość, była taka bardzo duża szansa, że Amerykanie by zdobyli Berlin, dlatego że Trzecia armia Pattona znalazła się w tak zwanej próżni operacyjnej. Tam nie było żadnych wojsk niemieckich, żadnych wojsk sowieckich. Można było spokojnie dojść do Berlina. To była najlepsza część armii amerykańskiej i wtedy Eisenhower kazał Pattonowi natychmiast wycofać się z terytorium e, dzisiejszej Polski i rzeczywiście po ośmiu czy tam po dziewięciu dniach obecności e, żołnierze amerykańscy Polskę opuścili. To była jedyna w historii obecność militarna armii amerykańskiej w Polsce. To był kwiecień czterdziestego piątego roku. Pułkownik Kukliński, Misja Polski i to jest, e, ta książka została uznana za bestseller dwa tysiące czwartego roku. Muszę powiedzieć, że jestem z tego bardzo dumny, bo na tym, e, na tej nagrodzie jest polska flaga i amerykańska, jest polski orzeł i amerykański, jest fragment Jeszcze Polska nie zginęła, a na górze E pluribus unum i obok siebie portret George'a Washingtona i Tadeusza Kościuszki. I to dostałem w Chicago, jestem z tego niesłychanie dumny, bardzo się tym chwalę. I yy, to jest dla mnie jakaś satysfakcja za to wszystko, co mnie spotkało za komuny w więzieniu. I dzisiaj w wolnej Polsce dostaję takie nagrody od y, Polonii amerykańskiej.